Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was już nie z hitem z Rossmanna, ani z Hebe, a tym bardziej z innych drogerii, ze sklepu Biedronka. Przychodzę do Was z hitem kosmetycznym z Biedronki, który był pokazywany, żeby Was nie skłamać, na jednym z moich live'ów i to było na przełomie 2 miesięcy temu, 2,5 miesiąca temu, miesiąc, 2 miesiące temu. Na pewno nie miesiąc, półtora temu, tylko to było na pewno 2 miesiące. Na pewno zdecydowanie. I od tamtego momentu, jak tylko widzę te maski w Biedronce, biorę je na wielki zapas, ponieważ są to maseczki do zadań specjalnych, które fenomenalnie, fenomenalnie i jeszcze raz fenomenalnie, w tym filmie nie zabraknie słowa fenomenalnie, no to także wiecie, <laughs> to już oznacza jedno, prawda? Hit kosmetyczny pod kątem maseczki. Jest to produkt fenomenalny pod względem rozjaśnienia, natychmiastowego rozświetlenia skóry, natychmiastowego nawodnienia, natychmiastowej redukcji jakichkolwiek śladów, oznak zmęczenia na twarzy. Naprawdę, nie wysypiacie się. Macie ciężki tydzień, ciężki dzień. Nałożenie takiej maski na twarz na 15 minut zmienia wszystko. Zmienia wszystko. Skóra ma plumping skin, jest wyrównany koloryt, jest wyrównana struktura, jest rozjaśnienie, jest rozświetlenie, przede wszystkim zachowując bardzo silne właściwości antyoksydacyjne, czyli chroniące naszą skórę przed stresem oksydacyjnym, który pozwala na rozwój wolnych rodników, które są wrogiem naszych zdrowych, dobrych komórek, które chronią nas przed wszystkim, co złe. A wolne rodniki to są manipulatory naszych dobrych komórek. Także jest to produkt, który naprawdę robi robotę. Można go przesunąć, ponieważ ta płachta jest tak bardzo mocno, fajnie skonstruowana, że można przesunąć na okolice oka, tutaj tą płachtę. I tutaj również zaobserwujecie redukcję oznak zmęczenia, nawodnienie, nawilżenie i takie wypchanie skóry, taką rozpulchnioną tą skórę. Takie tak jakbyście podłączyli do swojej skóry, nie wiem, hektolitry wody i po prostu ona w końcu zostałaby porządnie nawodniona. Ten produkt sprawdzi się przy każdym typie skóry. Kosztuje 5 zł w Biedronce i on nawet może być stosowany w trakcie wysuszających dermatologicznych kuracji, aby nawodnić skórę, wyrównać jej strukturę, silnie ją nawilżyć i żeby tutaj nie doprowadzać do globalnego odwodnienia skóry. Kluczowymi składnikami aktywnymi zawartymi w tej masce między innymi jest ekstrakt z ogórka. Ekstrakt z ogórka posiada właściwości rozjaśniające, rozświetlające, rozpromieniające. Jest to elektrolit, który nawadnia długoterminowo naszą skórę, nawilża, wyrównuje koloryt skóry.
Następnym składnikiem aktywnym jest to ekstrakt z maczy, który jest potężnym antyoksydantem, bogatym i bardzo mocno źródlanie. To źródło polifenoli, który działa bardzo silnie wyniszczająco na wolne rodniki, walczy z wolnymi rodnikami, chroni naszą skórę przed stresem oksydacyjnym, chroni naszą skórę przed postępującym procesem starzenia się skóry, stymulując przy okazji bardzo silnie syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów. I jak i również ekstrakt z maczy, zawierając taką dawkę potężną polifenoli i w związku z tym, że jest to antyoksydant, wysyła sygnał do fibroblastów, który zmusza fibroblasty do wzmożonej produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. I tutaj w tym przypadku mamy uderzeniowe połączenie substancji aktywnych, które spersonalizowanie wykazują właściwości pielęgnacyjne. Taki produkt, powiem Wam szczerze, można śmiało stosować 2 razy w tygodniu. Można by było codziennie, ale w mojej ocenie po pierwsze, no nie wyszłoby to zdeczkę ekonomicznie, a po drugie efekty działania tego produktu utrzymują się tak 3-4 dni. Więc uważam, że stosowanie jej codziennie nie miałoby tutaj jakiegokolwiek sensu, bo później w końcu byście się przyzwyczaili do tych globalnych efektów, które daje ta maseczka i byście później twierdzili, że tych efektów już nie widzicie. A tak naprawdę byście byli po prostu przyzwyczajeni do tych efektów, a efekty by cały czas były. I tym gwiazdorem kosmetycznym ever jest ten produkt. Ten o, ten o, jeszcze raz ten. Jeżeli jest on w waszych Biedronkach, pędźcie po niego, póki jest. Be Beauty Fresh właśnie Mask, o Jezu, tutaj coś zahaczyłem. Fresh Start i mamy Face Mask Cucumber i Matcha Tea. Maska na tkaninie biodegradowalnej, to jest bardzo ważny, elementarny temat, na biodegradowalnej płachcie. I tutaj tak, producent nam mówi tak. Inspiruje Cię natura, wyraź to poprzez swój wybór. Odświeżająca, nawilżająca maska na tkaninie o wysokiej zawartości składników pochodzenia naturalnego otula twarz świeżym zapachem, przynosząc jej przyjemne odświeżenie. Bogactwo składników. Ekstrakt z ogórka działa nawilżająco i odświeżająco, ekstrakt z matcha działa oczyszczająco, ograniczając wydzielanie sebum. Jak najbardziej ekstrakt z matchy również normalizuje produkcję łoju i działa stabilizująco na funkcję gruczołów łojowych. Tak, ale ten efekt akurat w przypadku matchy na pewno nie jest zauważalny po jednym zastosowaniu. Tutaj na efekty matchy pod kątem regulacji gruczołów łojowych troszeczkę trzeba by było poczekać. To nie jest efekt natychmiastowy i na pewno on się nie zadzieje po jednokrotnym zastosowaniu tejże maseczki. I tutaj mamy szczególnie polecana do każdego rodzaju skóry, zwłaszcza do cery tłustej, mieszanej, problematycznej. Stosuj 1-2 razy w tygodniu. No dokładnie. I tutaj mamy, jeżeli chodzi o składniki, wodę. Mamy glicerynę jako humektant, który nawadnia skórę, wiąże wodę w naskórku. Jest to substancja higroskopijna, bardzo silnie nawilżająca. Mamy propanediol, jest to nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, umożliwia transport substancji aktywnych do skóry właściwej. Przez to właśnie substancje aktywne mogą długoterminowo i realnie oddziaływać na naszą skórę.
Później mamy betainę humektant, która wykazuje właściwości bardzo silnie nawilżające, nawadniające, rozświetlające, rozpromieniające i łagodzące przede wszystkim podrażnienia. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, później mamy wodę morską, która jest bogata w oligoelementy, w makroelementy i w mikroelementy, bardzo silnie mineralizuje skórę, chroni naszą skórę przed rozwojem stanów zapalnych, bardzo silnie przy okazji regenerując skórę i odbudowywując barierę lipidową, także jak najbardziej. Później mamy właśnie kluczowy ekstrakt z ogórka, który wykazuje właściwości regenerujące, rozświetlające, rozpromieniające, rewitalizacyjne, właśnie taki plumping skin, plumping efekt i jak najbardziej tutaj mamy ten efekt w pełni zachowany i jak najbardziej go otrzymujemy. Później mamy tutaj oczywiście ekstrakt z herbaty matcha, który wykazuje właśnie te właściwości, jedna z najsilniejszych pod kątem redukcji wolnych rodników, redukcji stresu oksydacyjnego. Jest to bardzo silny antyoksydant bogaty w polifenole o naukowo udowodnionym działaniu antyoksydacyjnym, przeciwzmarszczkowym, seboregulującym, ale działanie seboregulujące no musicie na nie troszeczkę poczekać, ponieważ to nie następuje z dnia na dzień, z minuty na minutę i na przykład zastosowanie takiej jednej maski na pewno Wam nie wyreguluje funkcjonowania gruczołów łojowych natychmiastowo, tak? Więc tutaj na to musicie się od razu przyzwyczaić, także musicie się do tego po prostu przygotować, że tak po jednym zastosowaniu cudów jednego pod względem regulacji gruczołów łojowych nie będzie. Później mamy zagęstnik, który nam zagęszcza całą formułę esencji, którą jest nasączona płachta. Później mamy kolejne nośniki przenikania substancji aktywnych w głąb skóry. Później mamy kwas cytrynowy, który reguluje nam pH produktu. On nie wykazuje tutaj żadnych właściwości keratolitycznych, żadnych właściwości złuszczających, żadnych właściwości rozjaśniających. On tutaj stabilizuje nam pH produktu i to samo robi następny składnik, który jest zaraz po kwasie cytrynowym, czyli lactic acid, czyli kwas mlekowy, który również tutaj nie wykazuje żadnych właściwości złuszczających, nawilżających. On jest tutaj również regulatorem pH, aby nam właśnie wyregulować pH całej tej esencji. Później mamy następne regulatory pH i mamy fenoksyetanol, czyli produkt nie jest dla kobiet w ciąży, ale fenoksyetanol generalnie rzecz biorąc jest bardzo dobrym konserwantem i jest bezpieczny, naprawdę super składnik. Także jak najbardziej za fenoksyetanolem to ja zawsze murem stanę, jeżeli chodzi o konserwant w kosmetykach. I później mamy tutaj zapach i tylko i wyłącznie tyle. Zwróćcie uwagę również, kupując takie maseczki w Biedronkach, na datę ważności. To jest bardzo ważne. Moja jest tutaj ważna do grudnia 2025 roku. Są przypadki, gdzie w Biedronkach ludzie kupują jeszcze te stare, tak można powiedzieć, no w sumie, peelingi do ciała You Love Your Body, tam na przykład ten kokosowy i tak dalej, i się okazuje, że są przeterminowane. No bo one leżą w tych Biedronkach już od dawna i tak dalej. Zawsze zwracajcie uwagę na datę przydatności produktu do użycia, bo nie wiecie tak naprawdę, ile on już w tej Biedronce leży. Czy nie został odkopany z magazynu gdzieś tam z piwnicy i po prostu wsadzony na salę sprzedaży. Także no to też trzeba weryfikować. Także ja zawsze sprawdzam datę ważności i tutaj w moim przypadku ta właśnie partia, bo kupiłem teraz 5 kolejnych, jest ważna do grudnia 2025 roku. Także ta maseczka jest fenomenalna. Ona robi naprawdę wiele efektów w dość krótkim czasie i wykazuje takie właściwości silnie nawilżające, regenerujące, rozpromieniające, rozświetlające. Po niej stosujecie normalnie serum i krem, a przed aplikacją tej maski aplikujecie tonik, nakładacie płachtę, wmasowujecie nadmiar esencji, która Wam zostanie po zdjęciu płachty, ponieważ takiej płachty nie trzymacie do momentu, aż ona wyschnie, no bo wtedy substancje aktywne wszystkie uciekają z Waszej skóry i skóra zostaje odwodniona. Nakładacie mokrą płachtę i mokrą płachtę bądź wilgotną płachtę jeszcze ściągacie. Po zdjęciu takiej płachty nakładacie normalnie swoją pielęgnację, czyli serum i krem do twarzy domykający pielęgnację. Rekomenduję bardziej wykonywanie tej maski w nocnej pielęgnacji, aby skóra miała czas przyswoić te wszystkie substancje aktywne, aby zapewnić sobie właśnie ten efekt spektakularny, ponieważ no zaraz robiąc maskę, pielęgnację i nałożyć makijaż, no to ta skóra no tak nie do końca może być z tego zadowolona. Więc ja rekomenduję przeprowadzanie takich masek sobie w nocnej pielęgnacji, kiedy skóra ma czas na globalną, kompleksową, pełną regenerację i ona wtedy po prostu odpoczywa, regeneruje się i zupełnie inaczej przyswaja substancje aktywne zawarte w kosmetykach. Także jak najbardziej maseczka. Aha, wszystkie rodzaje tych masek mają dobre składy. Tam jest kawowa, różana i jeszcze pomarańczowa chyba z czymś tam. I wszystkie miałem, ale już nie pamiętam, która jest ta pomarańczowa. Różana jest, jest kawowa, jest ogórkowa na bank. A tamta jaka jest, to już nie pamiętam, ale ta jest naprawdę hitem. Także jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam serdecznie miłego dnia, uśmiechu, dużo zdrowia, szczęścia i żeby po prostu nikt Wam humoru nie psuł. Żebyście zawsze byli uśmiechnięci, zadowoleni i po prostu cieszyli się z życia. Także dziękuję Wam za to, że jesteście. Widzimy się w następnym filmie. Buziaczki wielkie, kocham Was bardzo i jeszcze, jeszcze, jeszcze i jeszcze, jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia. Buziaki. Pa.